Dom Marii Cruz, jednej z czterech widzących. I ona tutaj jak przyjeżdża, to tutaj nocuje w tym domu, więc cały czas w nim mieszka.
Bien. Ahora pregúnteme usted si quiere, porque hay tantas cosas, miles de cosas que uno no sabe por dónde empezar. Pregúnteme usted, pregúnteme cosas.
Mhm. Pan mówi, że można mu zadawać pytania, bo jest tyle rzeczy, o których mógłby opowiedzieć, że właściwie nie wie, gdzie zacząć, więc jeśli chcemy o coś spytać...
Nie, to niech nam mówi sam, my będziemy słuchać tylko.
A. ¿Qué usted dice a nosotros?
Que diga yo.
Sí.
Bien, pues empezaremos por decir que todo lo que hacían aquellas niñas, nada más caer en éxtasis, todo eran milagros.
Że to wszystko, co się tutaj wydarzyło, te wszystkie ekstazy, to wszystko to były cuda.
Cambiaba su cara, cambiaba su cuerpo, se volvían muy rígidos, sus carreras eran impresionantes, su peso era enorme, no podíamos levantar a los mozos. Y
I w czasie tych ekstaz, to co już ksiądz Piotr nam mówił, że zmieniała się waga tych dzieci, zmieniały się ich wyraz twarzy, kolor skóry nawet i to wszystko było, tego nie dawało się wyjaśnić, to wszystko było cudem.
bien, ellas daban a besar a la Virgen las cadenas, muchas cadenas, ¿no?, que traían los señores y señoras de fuera. Un día devolvieron aquí 800 cadenas,
I dziewczynki zbierały różańce od wszystkich tutaj ludzi zgromadzonych i podawały je Matce Bożej. I pewnego dnia tutaj aż było, zebrały 800 takich różańcy.
pero a cada quien devolvían la suya.
A później wiedziały dokładnie, komu oddać te różańce, do kogo należały.
Ocurrió también muchas veces que señores o señoras, por su poca fe o porque querían hacer una prueba, le volvían a dar a las niñas la cadena que anteriormente había besado.
I czasami ludzie chcieli sprawdzić ważność tych objawień, tak jakby wystawić też dzieci na próbę i zamieniali się różańcami i podawali różańce innych osób. Między sobą się nimi zamieniali, ale później dziewczynki oddawały prawdziwym właścicielom te różańce.
Pues bien, la Virgen no solamente besaba todas las cadenas y las devolvían a cada quien la suya, sino que las que había besado ya, le decía a la niña, esta ya está besada.
I Matka Boża dokładnie wiedziała, czyj różaniec jest czyj, a jeśli to był różaniec osoby, której tutaj nie było, no to tłumaczyła to też dziewczynkom, że to jest różaniec kogoś, kogo tutaj nie ma w tej chwili.
Y entonces hay miles de cosas, ¿no? 2 días se elevaron del suelo como 2 metros, porque se encontraron de sopetón con gente y tuvieron que elevarse del suelo como, sí, como de aquí a aquella pared.
I były też takie sytuacje, kiedy te dziewczynki aż podnosiły się 2 metry nad ziemię, także się znajdowały właściwie nad ludźmi w czasie tych ekstaz.
Yo quería que me harían alguna pregunta, no sé, no sabe uno por dónde.
Kontynuujemy.
Vamos a continuar a ver las casas de las otras niñas.
Teraz pójdziemy, zobaczymy jeszcze raz domy widzących.
Entonces no estaba muy bien arreglada, estaba más peor que ahora, ahora está arreglada.
I ten dom oczywiście nie wyglądał wtedy tak dobrze. To był kiedyś malutki, biedny dom. Teraz został odnowiony i wygląda dużo lepiej.
Ahora es de unos señores franceses.
I teraz kupili go Francuzi. Teraz należy do Francuzów, już nie należy do rodziny Hiacynty.
Vamos a la casa de Conchita, ¿no? Ya venía por aquí, como niño.
Tutaj dokładnie w tym miejscu klęczały dziewczynki, kiedy otrzymały tą komunię widoczną od anioła.
Niech wejdą jeszcze wszyscy.
Tutaj w tym miejscu dokładnie.
Jeszcze dziewczynki, to było quadro, co to było, quadro, co gdzie to było, to gdzie było, tutaj gdzie to była miejsca, że czas na przychodził, nie domek, to znamy miejsce, nie, a nie tych dwóch miejsc i znamy się to jest.
To tutaj pan nam pokazał, że dokładnie w tym miejscu klęczały dziewczynki w momencie, w którym przyjęły komunię od anioła, tą widoczną komunię.
Tutaj, gdzie Państwo stoję, w tym miejscu, tu jest chyba nawet napis o 18. To jest Julia, to jest lipiec? 18 lipca w 1962 roku tu miało miejsce cud komunii świętej Michała Archanioła.
Bien, vamos a recorrer un poco el pueblo, ¿qué les parece?
To jest tu dom Conchity, tak?
El cuadro es arriba en la calleja. Sí.
Niech Pani coś o tym kładru odpowiedzieć, żebyśmy wiedzieli. Musi podać, proszę.
Bo to kwadro, które to było to miejsce, które taki powiedzmy kwadrat, gdzie dziewczynki miały więcej miejsca, gdzie miały te ekstazy, kiedy wchodziły tam do tych sosen.
Proszę.
I to jest dokładnie w tym miejscu, gdzie przechodziliśmy już tam idąc na drogę krzyżową, gdzie była ta pierwsza tabliczka z informacją, że tutaj były te objawienia. To tam właśnie to miejsce, to kwadro, czyli to znaczy kwadrat.
Kładro.
Nie, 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 kaplica jest wyżej. A to jeszcze to było niżej, tutaj na początku drogi krzyżowej.
Na początku tej drogi, tak, która idzie do
El arcángel San Miguel se apareció 15 días antes, un poquito más abajo del cuadro.
Mhm.
Donde está su imagen de San Miguel, ahí se apareció.
Mhm.
Y vino a decirles a las niñas que el día que más adelante la Virgen se aparecería. Vino a prepararlas para esto.
Mhm.
Entonces ella se apareció donde está su cuadro, donde está su imagen, el día 2 de julio.
Mhm. I ten Michał Archanioł się objawił dziewczynkom 15 dni przed Matką Boską, tak żeby je przygotować i zapowiedział im, że właśnie Matka Boska się objawi w najbliższym czasie i że mają być na to gotowe.
Sí.
A tutaj jest dom Marii Dolores, czyli Lori, czyli siostry pani, u której mieszkamy.
Tam, gdzie w hotelu mieszkamy, to jest siostra jej?
Mire usted.
Tak, to jest siostra młodsza, która miała tam kilka lat dosłownie, więc nic nie pamięta z tego.
Ten dom, ten?
Tak, ten tutaj,
Tylko powiedział, ten tutaj.
Ten?
ten staruszek.
Jej siostra powiedziała, że tylko, że jak była mała, to te dziewczynki myślały, że wszystkim się Matka Boska objawia. Że dla nich to było takie oczywiste to objawienia, że jak to można w to też nie wierzyć, bo ona myślała, że do wszystkich w pewnym momencie przychodzi Matka Boża. Dopiero później jak dorosły, to zaczęły to o tym myśleć.
Pani Jagusiu, jedna ze świętych, które przerabiali, też miała takie widzenia, że była przekonana, że cały świat, wszyscy widzą Józefa, świętego Matkę Bożą na katechezie. Ksiądz zdziwiony, kiedy opowiada, to ksiądz tego nie widzi, co ja widzę?
Ojciec.
Ojciec.
Katarzyna Emerich też miała tak.
Takie, że Katarzyna Emerich tu
Por aquí subían siempre las niñas. Este se consideraba el camino hasta los pinos.
Mhm.
Y en ese camino, a mitad del camino, fue donde se apareció el arcángel San Miguel y un poquito más arriba la Virgen. Pero es un camino, no había nada, allí no había nada.
Mhm.
Un camino viejo donde bajaban la hierba con los carros.
Mhm. A tutaj właściwie zaczynała się ta droga, to pielgrzymowanie tych dziewczynek na górę tam do Sosen. Dokładnie w tym momencie one tą drogą szły, tak jak my szliśmy do Sosen. I tam właśnie po kolei były te objawienia. Najpierw Michał Anioł, później Matka Boża.
To listonosz idzie, tak? W tym momencie.
¿Qué más me pregunta?
Sobre sus estasis las niñas.
Pues una cosa muy significativa era que las niñas pesaban 30 kilos, pero los mozos, nosotros no podíamos levantarlas.
Aunque usted
No, no podíamos levantarlas.
buscaba
Claro, claro.
a tener las niñas.
Todos los mozos que había en el pueblo, que había muchos, y muy fuertes, ponían a levantarlas, no podían. Y un día la Virgen traía algo que quería que besaran las niñas, no sé, no recuerdo lo que era. Y estaba allí Conchita de rodillas, a su lado estaba Maricruz, Loli y Jacinta. Y Jacinta no podía alcanzar a besar lo que traía la Virgen. Entonces le dice la Virgen a Loli: Loli, coge tú a Jacinta y elévala aquí para que pueda besar esto. De modo es que nosotros no podíamos, ¿no? Sin embargo, Loli de rodillas cogió a Jacinta y la llevó allá. Sí.
Tutaj pan opowiada tą sytuację właśnie z wagą dziewczynek. No bo on był tego świadkiem, miał 26 lat i on sam tutaj z innymi mężczyznami z wioski próbował podnieść te dziewczynki i nie mogli. One ważyły tam około 30 kg. On sam nie mógł ich podnieść, próbował tutaj z kolegami, nikt nie dał rady, były tak ciężkie. A za chwilę one tutaj opowiadał, jak we cztery klęczały, ostatnia klęczała Hiacynta i była najmniejsza, więc nie mogła dosięgnąć Matki Bożej, żeby ją ucałować. I po tym, jak oni nie mogli podnieść jej, to nagle Conchita ją wzięła i podniosła. Więc oni się tutaj zdziwili, jak ona dała radę ją podnieść, skoro oni przed chwilą nie mogli.
Sí, vamos ahora junto a la iglesia.
Teraz idziemy do kościoła.
El primer mensaje estaba aquí. Bueno, fue un poco desastre, porque lo primero no respetaron, las autoridades competentes no respetaron el sitio donde debían de dar el mensaje, ni nada, o sea, ni la hora ni nada. Es decir, aquí ha habido una mala administración de las cosas de la Virgen, de las apariciones en aquel tiempo sobre todo, ¿no? Entonces el mensaje fue dado en los pinos, llovía mares, aquello fue un desagerado lo que llovió, y las cuatro niñitas ahí con un papel que tenían que haberlo dado en la iglesia, tenían que haberlo hecho a otra hora, pero quien mandaba en ello, pues Dijo que fuera así.
On mówi, że bo on był świadkiem tego pierwszego objawienia. No mówi, że był trochę przerażony tutaj.
Chodzi tu, przepraszam, o 18 października, kiedy to było pierwsze orędzie dane.
Tak. Tak, tak. No mówi, że był trochę przerażony tutaj całą organizacją, bo tutaj żadne władze, nikt nie szanował tego, że tutaj nikt nie wierzył, że naprawdę będzie jakieś objawienie, więc wszystko było bardzo źle zorganizowane. I on mówi, że stał tu na dole i tylko widział po prostu morze ludzi tutaj na tej górze przy tych sosnach i dziewczynki tam, one już tam były i tam klęczały. Ale że było mnóstwo ludzi, ale taki mały chaos też panował, bo tak jakby władze w to nie wierzyły, były temu przeciwne, więc nic nie ułatwiały.
Estuvo todo el día lloviendo a mares, todo el día. Estaban las casas llenas de gente. Los establos, ¿comprende? Las cuadras del ganado, ¿comprende?
Mhm. No, no.
Donde se guardan los ganados, las vacas, los caballos, ¿comprende?
Mhm. Sí.
Estaba lleno de gente, los pajares arriba lleno de gente, la calle llena de gente. Cuando el mensaje, toda la gente calada de agua mojada, y tuvieron que bajar andando hasta Cosillo. Fue un desastre, aquello fue increíble. Porque no se hizo, ni se dijo como la Virgen quería que hubiera sido. No entiendo, no he entendido, no entiendo.
No, no, no.
Ha comprendido que la gente estaba mojada, porque llovía mucho, porque no cabían en las casas, que vino muchísima gente, estaban las calles llenas, pero no paró de llover.
Mhm. Ah, sí.
Dieron el mensaje a las niñas en los pinos, cerca de los pinos, no en los pinos, sin llegar a los pinos. La gente toda calada de agua, defraudados, bueno, y luego tuvieron que bajar andando porque no había hoteles ni había nada aquí, bajar andando hasta Cosillo.
Mhm.
Aparecieron 80 pares de zapatos por el camino, la gente descalza. Pero aquello fue un auténtico milagro, porque había mucha gente enferma que a pesar de todo eso, no pasó nada. Explíquele esto.
Sí. Więc tutaj oczywiście w czasie tych pierwszych, przekazania pierwszego przesłania wszystko wyglądało inaczej. Tutaj nie było aż tyle domów, nie było hoteli, więc ci wszyscy ludzie, którzy tutaj przybyli, no to oni czekali na ulicach tutaj, na tym zboczu góry. Byli przemoknięci, zmarznięci, też nie było gdzie kupić tutaj jedzenia. Wiele ludzi nie miało nawet butów, którzy tutaj przyszli. A to ten pan uznał, że to też jest cudem, że tym ludziom nic się nie stało. Tutaj przybyło też mnóstwo chorych ludzi i albo zostali uzdrowieni, albo nikt się nie rozchorował, nikt tutaj nie zginął, mimo że nie jadł, że właśnie na tym zimnie tutaj czekał na Matkę Bożą.